Dzień dobry Państwu, witam wszystkich na konferencji prasowej. Jest ze mną pan poseł Marek Gróbarczyk oraz pan poseł Jarosław Krajewski. Szanowni Państwo, spotykamy się tutaj dlatego, że Napływają do nas kolejne bardzo niepokojące informacje i to z samorządów, ponieważ odwołam się tutaj do słów Donalda Tuska. Rząd Donalda Tuska i sam Donald Tusk wtedy, kiedy prowadzili jeszcze kampanię wyborczą przed piętnastego października, obiecywali Polakom, że wtedy, kiedy będą rządzić, wszystkiego w polskich domach będzie więcej, każdemu będzie żyło się lepiej, a oni jako rządzący będą realizowali swoje sto konkretów. Okazuje się, że jedynym konkretem, o jakim dzisiaj możemy mówić, to są regularne i stale systemowo wprowadzane podwyżki i podnoszenie kosztów życia milionów Polaków. To, że zostały uwolnione ceny gazu, prądu, zostały zlikwidowane tarcze energetyczne, to już wiemy, ponieważ ceny prądu i gazu będą rosły o kilkadziesiąt procent. W przypadku gazu to może być nawet czterdzieści procent dla jednego gospodarstwa domowego. To zwiększa koszty życia dla polskich rodzin, to zwiększa koszty funkcjonowania i prowadzenia działalności gospodarczej milionów polskich przedsiębiorców, co de facto przyczynia się także do wzrostów inflacji. Natomiast, szanowni Państwo, samorządy alarmują, mieszkańcy alarmują, że wzrastają również ceny wody. Po wzrostach kosztów rachunków za prąd, za gaz wzrastają również rachunki za wodę. Ceny wody w wielu samorządach szybują nawet o kilkadziesiąt procent. Ja mam tylko kilka przykładów z samorządów. W Policach ceny wody wzrosną o sześćdziesiąt procent, w Sopocie o trzydzieści procent, w Białymstoku o trzydzieści sześć procent, w Warszawie o dwadzieścia procent, w Łodzi trzydzieści pięć procent, Wrocław kolejne dwadzieścia procent do rachunków za wodę i odprowadzanie ścieków, Rzeszów plus dwadzieścia jeden procent za wodę i odprowadzanie ścieków, tak zwaną kanalizację. Szanowni Państwo, to pokazuje, że ten rząd nie ma żadnych kompletnie zahamowań w sięganiu po pieniądze z portfeli Polaków. Co więcej, jedno mówią, a zupełnie co innego robią. Dlatego, że ja przytoczę teraz Państwu taką wypowiedź ministra, który bezpośrednio nadzoruje Państwowe Gospodarstwo Wody Polskie, pana ministra Dariusza Klimczaka, ministra infrastruktury, który mówił jeszcze kilka tygodni tutaj na tej sali sejmowej w taki oto sposób. Rząd nie przewiduje żadnych podwyżek wody. Planujemy zdecentralizować zarządzanie wodami. Polaków nie czekają żadne podwyżki wody. I jak to się ma, panie ministrze, i tu stawiamy takie pytanie, do tych właśnie informacji, które napływają do nas z samorządów, z samorządów no, o tych kilkudziesięcioprocentowych podwyżkach, tym razem znowu za wodę. Jesteśmy z tym zbulwersowani i dlatego stawiamy to pytanie, ale o szczegółach, jak to wygląda w samorządach, a dokładnie w Warszawie, powie pan poseł Jarosław Krajewski. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, spotykamy się w Warszawie i to tutaj w stolicy Polski możemy powiedzieć o tym, że mamy taką kwintesencję, jak rządzi Platforma Obywatelska. Co innego obiecywała w kampaniach wyborczych, a co innego realizuje dzisiaj. Warto choćby przypomnieć, jak w dwa tysiące osiemnastym roku, wtedy kiedy zbliżała się kampania wyborcza do samorządu, Platforma Obywatelska zaproponowała obniżkę cen, ale teraz, kiedy jest po wyborach samorządowych, Platforma Obywatelska, Rafał Trzaskowski zdecydowali się na podwyżkę cen za wodę i ścieki w Warszawie. Ta podwyżka wyniosła już dwadzieścia procent, ale jeżeli mówimy o tym wniosku, który został już zaakceptowany przez Wody Polskie, to mówimy o łącznej podwyżce cen w Warszawie o prawie czterdzieści procent. Dlatego mam apel do mieszkańców Warszawy, żeby trzymali się za portfele i żeby sprawdzali swoje konta, dlatego że w Warszawie rządzi Rafał Trzaskowski, który nie liczy się z mieszkańcami Warszawy, ale mieszkańcy Warszawy coraz bardziej liczą koszty życia, wzrastające koszty życia w Warszawie. Jeżeli mówimy o tej podwyżce, to warto też przypomnieć, że we wniosku złożonym przez Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji znalazły się zarzut wobec rządu Donalda Tuska, ponieważ w tym wniosku wskazano przede wszystkim na wzrastające ceny energii elektrycznej i wzrastające ceny ciepła oraz gazu. I tutaj mówimy o tym wniosku, który jednoznacznie pokazuje, że M P W I K przerzuca tą odpowiedzialność na rząd Donalda Tuska, jednak dla mieszkańców Warszawy liczą się rachunki. I to jest najważniejsze, dlatego że te ceny drastycznie wzrastają i warto też przypomnieć, że choćby dla rodziny, dla gospodarstwa domowego składającego się z trójki osób, te podwyżki cen za wodę i ścieki w skali roku wyniosą ponad trzysta złotych, a mówimy o samych kosztach związanych z doprowadzeniem wody i odbiorem ścieków w Warszawie. I tutaj musimy jako opozycja podkreślić, że przestrzegaliśmy mieszkańców Warszawy przed tym, do czego zmierza Platforma Obywatelska już kilka lat temu. Wtedy mówiliśmy o tym, że ta polityka M P W I K i polityka Rafała Trzaskowskiego będzie zakładała przerzucenie kosztów utrzymania M P W I K na samych mieszkańców poprzez podwyżki cen wody i ścieków. Mówimy tutaj o zarówno tych kosztach bieżących, ale również o tych nieudanych, przeszacowanych inwestycjach prowadzonych w czasach Hanny Gronkiewicz-Waltz i Rafała Trzaskowskiego, a które powodowały, że po pierwsze przepłacono za modernizację oczyszczalni ścieków Czajka, a po drugie wszyscy pamiętamy te niekończące się pasma porażek inwestycyjnych, jeżeli chodzi o awarię sieci przesyłowej do oczyszczalni ścieków Czajka. Te wszystkie koszty i ten sposób zarządzania M P W I K doprowadziły dzisiaj do tego, że mieszkańcy Warszawy płacą więcej, a Rafał Trzaskowski nie powiedział jeszcze ostatniego słowa i to oznacza, że mieszkańcy Warszawy w porównaniu do tego, co płacili przed tą pierwszą falą podwyżek, łącznie będą musieli zapłacić prawie czterdzieści procent więcej za wodę i ścieki w, w Warszawie. I Warszawa tym samym staje się taką stolicą drożyzny, a Platforma Obywatelska równa się podwyżki i Platforma Obywatelska równa się drożyzna. I o tym będziemy przypominać konsekwentnie, ponieważ mieszkańcy Warszawy teraz będą otrzymywali kolejne podwyżki czynszów związane bezpośrednio z polityką rządu i z polityką samorządową Platformy Obywatelskiej. I o tym trzeba przypominać i trzeba również wskazać jednoznacznie, kto ponosi odpowiedzialność za podwyżki w Warszawie, a tym środowiskiem politycznym jest Platforma Obywatelska i Rafał Trzaskowski jako prezydent Warszawy. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, nic nie dzieje się bez przyczyny. To, że ceny za wodę, za odbiór ścieków wzrastają, to wynika przede wszystkim ze zmian w przepisach, które zostały po cichu przeprowadzone przez obecną koalicję trzynastego grudnia i o tym właśnie pan były minister Marek Gróbarczyk. Bardzo proszę.
Dobrze, dziękuję. Szanowni Państwo, na przykładzie Urzędu Regulacji Energetyki rząd Prawa i Sprawiedliwości w ramach prawa wodnego wprowadził rozwiązanie regulatora w postaci Wód Polskich, który nie dopuszczał do takiej sytuacji, że woda mogła być czasami bezsensownie podnoszona. Wynikało to z prostego rozwiązania. W Polsce nie było żadnej kontroli, jeśli chodzi o stawki wody i ścieków. Dochodziło do takich patologii, że jedna z gmin za metr sześcienny wody naliczała pięćdziesiąt złotych. To wszystko wskazywało jednoznacznie na to, że musi być regulator, tak jak jest w przypadku U R E, który będzie kontrolował, a przede wszystkim analizował i redukował, odrzucał wszelkiego rodzaju nieprawidłowości, które mogłyby się pojawić w przypadku właśnie podnoszenia, bezzasadnego podnoszenia cen wody. To wszystko, co zostało wypracowane, a w, w okresie naszych rządów bardzo skrupulatnie przyglądaliśmy się podwyżkom czy wnioskom, które miały doprowadzić do podwyżek wody poszczególnym miastom i gminom.
I nie było tak, że generalnie nie było podwyżek. Były te podwyżki, ale one były tylko i wyłącznie w uzasadnionych przypadkach. Natomiast jednym z argumentów, który powodował to, że tak mocno niektóre miasta, chociażby jak Warszawa, naciskały na podwyżkę wody, była konieczność podwyższenia pensji w zakładach wodno-kanalizacyjnych, czy inne elementy, bo związane z budżetem miasta, bo woda nie ma swojego oddzielnego, swojej oddzielnej pozycji budżetowej w sprawozdaniu finansowym, jest przypasowywana do wszystkiego, do czego się da. I w tym zakresie była wielka aberracja, jeśli chodzi o ceny wody, bo używano te środki z wody, nie wiem, na akcje plakatowania, na wszelkiego rodzaju imprezy, et cetera. Na, natomiast to wszystko uderzało przede wszystkim w mieszkańców, w Polaków, którzy musieli za to zapłacić. To wszystko w dniu dzisiejszym przestaje funkcjonować. Tak jak było, pan poseł powiedział, Platforma i cały rząd trzynastego grudnia likwiduje te obostrzenia związane z wodami polskimi. Dzisiaj wracają do tych czasów, no myślę, zamierzchłych i strasznych jednocześnie, bo dzisiaj nikt nie będzie kontrolował cen wody. To Rada Miasta, Rada Gminy będzie zatwierdzać te wnioski. One nie będą podlegały żadnej weryfikacji. Takie są założenia. Zobaczymy, jakie one będą ostateczne, jeśli chodzi o kształt. Natomiast wracamy do sytuacji, że dzisiaj żaden Polak nie wie, dlaczego płaci tak wysoką cenę dla, za wodę. Nie wie również, ile będzie za chwilę płacił, bo to podlega tylko i wyłącznie arbitralnej ocenie danego prezydenta, czy burmistrza, czy wójta. Natomiast jedno jest istotne i, i najgorsze w tej sytuacji. Ceny wody będą cały czas galopować do góry, ponieważ one nie znajdują się pod kontrolą i nie będą się znajdować, bo to jest założenie, które dzisiaj przyjął Donald Tusk.
A więc ceny wody w górę, ceny rachunków za prąd i gaz również idą w górę. Drogi rząd Tuska.